Komora tradycyjnego wędzenia z paleniskiem poziomym, drzwiczki do paleniska, murowana szamot i cegła szamotowa, sufit nierdzewny z przysłoną i regulatorem dymu, okap zwykły, prosty z ociekaczem, drzwi, blacha 2,50, rama 2,50, grubość 2, wełna mineralna z izolatorem, wózek wędzarniczy i nowość, podłoga z blachy nierdzewnej kwasoodpornej. Wszystkich chętnych zapraszam do kontaktu 602 609 949 lub fhubama2@op.pl. Dziękuję.